Witam Państwa bardzo serdecznie. Trzeba czasem odpocząć, dlatego z radnym panem Dawidem Dumaną wybraliśmy się na basen. A teraz na poważnie. Przez lata wmawiano nam, że nie da się wybudować basenu w Nowym Sączu. Udowodnimy, że się da. Nie mamy odkrytego basenu i w przyszłym roku będziemy go mieć. Mamy projekt, mamy plan, mamy pomysły. Zrealizujemy taką inwestycję dla mieszkańców Nowego Sącza.